Hej, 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 siemanko! Witajcie w kolejnym odcinku. Dzisiaj sobie będziemy nagrywać pierwszy odcinek na tym kanale i pierwszy odcinek z serii The Bunny Graveyard. No i ja już nie przedłużam, zaczynajmy. Oczywiście polecam zasubskrybować i dać lajka. To jest twój wybór, jak chcesz zostawić, to zostaw suba, jak nie, to nie. Jak chcesz zostawić lajka, to zostaw, jak nie, to nie. Ja po prostu to sugeruję. Jeśli chcesz, widzu, to wejdź na kanał Luśka i Majka. To tylko dwa małe odcinki, a będą fajne. Zobacz sobie. No dobra, wybieramy akt i zaczynamy. I co dzisiaj u nas będzie? A? A? Jaki temat? Jaka gra? Okej, komputer. Komputer. No i co z tym komputerem? Chciałem go wyłączyć i zakończyć grę. Wykryto nieznane źródło zasilania, zamknięcie systemu zakończyło się niepowodzeniem. Okej. Nie da się pogody. To stare z Windowsa. <laughs> Co? My mamy hodowlę królików, czy ja? Może dajmy mu brzoskwinie. Halo? Am. Nie wiem. Nic? Halo? Nie, z nim nic nie można zrobić. A z tym... Nawet co to jest? Ja mam hodowlę na pewno. Mam też drugiego królika, czemu nie? No okej. Idziemy dalej. No to tutaj pęcik. Oh my god. Rysuje się. Rysuję królika. Okej. Hop. Hop. Tak. Tak. Tak, tak. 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 Nie, nie chcę się. Okej, dalej. Tutaj idziemy. Informacje, szukanie zasięgu. Znajdź się, znajdź się, dawaj, dawaj, dawaj. O, no szkoda. No dobra, wchodzimy teraz do naszej jabłki. Czemu to zniknęło?
Ta gra już od początku jest całkowicie susi. Nie masz uprawnień dostępu do tej aplikacji, skontaktuj się z administratorem. Ej! Kupiłem za tą grę i wy mi mówicie, skontaktuj się z administratorem. Tak nieładnie. Tak nieładnie. Proszę się nie przemieszczać aplikacją. Proszę się nie przemieszczać. Nie. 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 Nie przemieszczaj się. Nie. No przestań. Przestań. Oj. No i chyba się doigrałem. <laughs> Dobra. Co to za kosz na śmieci? Może mogę ją wywalić? To chyba nie był kosz na śmieci. A, muszę się pewnie ruszać tak, strzałkami. I mam iść za nim? Tam był też. Nie. To za świecący muszę iść. Tu, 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 tu. Idę. Tutaj był. Tam był niebieski, to tutaj był normalny. Dobry. Tu. Idziemy, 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 idziemy. Co? To jest jakaś aplikacja? Czy jak? Jakby, mam nadzieję. Kliknę sobie w to, to może będzie dobrze. Okej. To chyba nie była aplikacja. Nie, to na pewno ewidentnie to nie była aplikacja. Ej, co się dzieje? Mam klikać szybko? Nie. Nie, oj. No to chyba przerąbaliśmy. Daliśmy ciało. No co ja? Aha. To niby ma być pixelartowy horror? To jest The Bunny Garden. Co to ma być, Tycoon? Mam z ludźmi, którzy czekali na horror, grać w Tycoona? W trailerze był jakiś horror, więc może będzie to później, a na razie się normalnie zaczyna. Zobaczy się. Zobaczycie, ludzie. Hopi, opa, łopa, łopa. No cześć, witam. Ho, ho, ho. Rękawiczka taka jak ty. Na palcu wskazującym nosi srebrny pierścień. Okej, czyli chyba chcę ci coś pokazać. Przekonajmy się. Mam wejść w głaza? Nie. <laughs> Po prostu chciała mi coś pokazać. Teraz nie ma odwrotu. Ale to jest mroczne. To już ta gra jest susi. Wiemy, że to będzie horror za niedługo. To jest wiadome. Chodź. Kici, kici, gdzie ty byłaś? Północ, chatka rąsi pąsi, ogród sky, wschód labirynt. Idę do labiryntu. Ten obszar wydaje się niedostępny. Czemu?
Gdzie prawie wszystko jest nie... Tu ktoś był! W tej studni ktoś był. Studnia budzi twoje podejrzenia? Tak, budzi. Co to jest? Hajsibo. Wow. Dostałem hajs. Hojojojojs. Dostałem hojojojojojojoj. Okej. Idziemy tu. To pewnie to jesteś ty? Wygląda fajnie. To jest tak, że to wygląda fajnie, jak nie mogę, nie wiem, czy to ty, czy nie. Chatka się pąci. No to ja tam FBI, open the door. O. Zero odzewu. To jest okropne. Nie, tak, tak nieładnie. Tak nieładnie. Tak nieładnie. To jest bardzo niekulturalnie. Powinno być kulturalnie. Dziwna rzeźba. Szczerze mówiąc, robi ona wrażenie. No tak. Jej kształt coś ci przypomina? Tak, przypomina mi królika. Wygląda na bardzo zmęczonego. To idź se spać. Pędzimy, pędzimy. Py, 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 py. Skąd? Skąd i jak? Skąd i jak? Skąd ona się tu wzięła?
Hey there, partner.
Cześć, partnerze.
Name's Sky.
Sky.
Sky the Bunny.
Jestem Sky, króliczka Sky.
I'm guessing number 8 brought you here, right?
Numer 8 cię tu sprowadził, prawda?
Ah, that's great.
Ale super, tak się cieszę, że kręci się tu taka rączka jak ty.
Makes me so happy to see little hands like you. I mean, some of y'all don't even go outside.
W sensie, niektóre z nas nie dotykają trawy.
Always watching TV and doing nothing.
Ciągle tylko oglądają telewizję i się lenią.
Anyway, I think I'm getting a bit sidetracked.
Mniejsza o to, chyba nieco zbaczam z tematu.
Now that you're here and all, I'm gonna be honest with you.
Skoro tu już jesteś, będę z tobą szczera.
Looking after this place by myself and my handy pals has been a pain in the butt.
Samodzielnie zajmowanie się tym miejscem i moimi częściami pąsiami było istną zmorą.
I mean, don't get me wrong, they're all really helpful, but sometimes they so I was thinking,
Nie zrozum mnie źle, to bardzo pomocne, ale czasami bywają trochę leniwe. Więc tak sobie myślę,
how about you help me out here too?
czemu nie poprosić ciebie o pomoc?
Maybe you and I can make this little garden something special.
Może razem uczynimy ten ogródek czymś wyjątkowym?
It'll be fun, I promise.
Będzie fajnie, obiecuję.
So what do you say?
Co ty na to, gotowy na pracę, partnerze? Nie, żartuję, dobra.
Awesome.
Świetnie.
Well, see you there, bud.
No to do zobaczenia, kolego. Chodźmy naprzód, zobaczyć, co tam dalej jest. Ciup, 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 ciup. Let's go. Ona, to jest Susi. Ta gra jest Susi.
You're here.
Ja widzę w jej oczach. Ona coś planuje, ona coś knuje. Ona jest Susi. Ona jest Susi. Ona się teleportuje.
Welcome to my garden.
O, już jesteś. Witaj w moim ogrodzie.
Since this is your first day helping me out, I'll teach you some of the basics.
Ponieważ jest to twój pierwszy dzień, nauczę cię podstaw.
Come on, let's start planting some flowers.
No dalej, zasadźmy trochę kwiatków.
Okej. Czyli na razie to będzie tycoon pod względem tycoon taki ogrodniczy. Okej. Nie no, taki... To... Ach. I to ma być takie straszne. <laughs> Mam nadzieję, że będzie. Aha. Okej, czyli to cała instrukcja. Okej, fajnie. Idziemy. Mam to wykopać. I tyle. Hop. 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 Jedziemy! O, mamy dużo monet. No to możemy sobie może zrobić po tym... Ojej.
Looks like your performance bar took a hit.
Wygląda na to, że ucierpiał twój pasek wydajności.
Try not to get it to zero, or else you'll have to start over.
Nie pozwól, żeby się wyczerpał. W przeciwnym razie zaczniesz od nowa.
Stay focused.
Zrobimy unboxing po tym odcinku w ogóle.
I know you can do it, pal.
Skup się, wierzę w ciebie, przyjacielu. Unboxing postaci. Hi!
Yes, nice work.
Tak jest, dobra robota.
Looks like you're done with the digging part.
Kopanie w ziemi masz już z głowy.
I'll call up one of my handy pals to help you out with the next part.
Wezmę jedną z moich rąk pości, aby pomogła ci w następnym etapem.
Number 8, come here for a sec.
Numer 8, chodź tu na moment.
What do you mean you can't find number 8?
Jak to nie możesz znaleźć numeru 8? Ach, przyprowadź zatem numer 42.
Just give me number 42 then.
Bęk, bęk. Bęk, aj. Bęk, bęk, bęk. Bęk, bęk, bęk. Jedziemy. Oj. Coś się nie udało. Mam połowę życia, uda się. Bo to chyba ostatnia sekcja. Chyba, że jeszcze będziemy musieli podlewać. Nie wiem, czy ta... No tak. Tak, jak myślałam. Dobra. Jeden kwiatek, drugi kwiatek. No i trzeci kwiatek. No my tego hajsu będziemy mieli strasznie dużo. Aj. Ty, jak ja teraz przerąbię, to będzie źle. Oki, dobra robota! Bęk, a bęk. Udało się. Jedziemy.
Oh, you done already?
O, już skończyłeś. I ja bym miał teraz taką propozycję. Bo YouTube mi dalej nie pozwala jakby robić dłuższych odcinków niż 15 minut. Jeden odcinek będzie trwał około tak 10 minut. Ok? I teraz ja bym przerwał i jeszcze dzisiaj wyślę dwa odcinki i może unboxing. No i wtedy jakby to będzie dobre, bo tak wyślę. No to może tak to zrobimy.
No tak, tak to zrobimy. Tak to będziemy robić już w tych dniach. Co kilka dni będę wysyłał 3 odcinki i może unboxing. No to mam nadzieję, że się podobało. Jak jeszcze tego nie zrobiłeś, widzu, to zostaw suba i lajka. To jest twój wybór. Jak nie chcesz, to nie. Jak chcesz, to zostaw. O i zobacz jeszcze zobacz kanał Luśka i Majka i jeśli chcesz sobie kupić tą grę, to najlepiej kupić w lato lub w zimę na Steamie. No to ja już żegnam. Mam nadzieję, że się podobało. No i pa pa!